No i nie musieliśmy dosyć długo czekać na kolejnego newsa. Tak jak mówiłem, będą zmiany w turniejach oraz dodana zostanie opcja challenge'ów. Będzie można robić challenge za 10 gemów. Jak widzicie, będzie do wygrania 100 kart i 2000 golda, a za 100 gemów 1100 kart i 22 000 golda. Tylko że to będzie polegało na tym, że będzie takie challenge się robiło, trzeba będzie walczyć, tak samo jakby na arenie z przeciwnikami i będzie można, żeby wygrać tą główną nagrodę, trzeba będzie wygrać 12 walk. W tym można 3 razy przegrać, idąc po takiej drabince. Jeżeli 3 razy przegramy, to na tej drabince, na której się zatrzymaliśmy, zdobywamy tą nagrodę. Za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda. No i tutaj, jak widzicie, już jest kolejny screen. Pokazane właśnie, żeby wygrać główny top prize, trzeba wygrać 12. Ale ten za 10 gemów, nawet przy zerowych zwycięstwach mamy gwarantowane dwie karty i 130 golda. Tak samo będzie w tym droższym challenge'u, że za 0 wygranych, jeżeli nawet nie wygramy, mamy gwarantowane karty. No dobra, ale przejdźmy dalej, zobaczmy, jak to wszystko dalej będzie wyglądało. No i jesteśmy, tak jak mówiłem, tutaj w tym najdroższym mamy tak, że właśnie jeżeli nie wygramy nic, to zdobywamy i tak karty, czyli 20 kart i 1400 golda. Jeżeli wygramy właśnie 12 zwycięstw, zanim przegramy 3 razy, to mamy te 1100 kart. Więc naprawdę bardzo fajna opcja to będzie dla osób, które chcą sobie zdobywać karty. Za 100 gemów myślę, że to nie jest jakaś wygórowana cena. Więc myślę, że to będzie fajne, fajne challenge. To jest na plus. Według mnie to jest na plus. Co wy o tym sądzicie? Piszcie w komentarzach, a my lecimy już dalej. No i tak to będzie wyglądało. Tutaj będziemy mieli, jak widzicie, 0 będzie pokazywało nam, ile mamy wygranych. Są 3 miejsca na nasze przegrane, więc to wszystko będziemy na bieżąco mieli śledzone. I tutaj ta cena, ta nagrody, tak jak widzicie, za każde następne zwycięstwo będzie nam się zwiększało. Będziemy wiedzieli, na jakim etapie jesteśmy i co aktualnie możemy wygrać, nawet jakbyśmy już przegrali. Więc będzie taka drabinka i zależy, na której drabince już ta trzecia przegrana będzie, to tą nagrodę zdobędziemy. I tu, jak widzicie, jest właśnie taki szósta drabinka, 6200 golda, 250 kart. Co drabinkę nasza pula się zwiększa. Oczywiście każdy by chciał największą pulę, więc życzę to wszystkim. No ale lećmy dalej. Co to będzie? Te challenge naprawdę bardzo, bardzo mi się podobają, ale zobaczymy, co dalej jeszcze zmienili.
Tu już mamy screena, jak widzicie, z główną wygraną, 12 wygranych, po drodze były dwie przegrane, czyli doszliśmy do głównej wygranej, 22 tysiące golda, 1100 kart i jest skrzynia. Naprawdę chyba będzie to super zajęcie dla wielu osób, te challenge. Ci, co będą mieli gemy, będą prawdopodobnie w to ładowali. Zamiast turnieje będą się starali to. No dobra, ale też są zmiany odnośnie turniejów, więc lecimy teraz do turniejów. No i tak jak mówiłem, są zmiany w turniejach. Ten turniej najtańszy teraz będzie za 100 gemów i będzie miał 50 osób możliwość. Będzie trwał jedną godzinę, będzie się tworzył 2 godziny. Teraz troszeczkę mniej opcji do ustawiania chyba będziemy mieli. Będą tylko 4, <clears throat> przepraszam, będą tylko 4 turnieje, które możemy sobie wybrać. Ceny pospadały, ilość kart wygranych też pospadało i to jest chyba właśnie odpowiedź Supercella na sprzedawanie turniejów. No dobra, ale lećmy dalej, bo naprawdę jest dużo ciekawych zmian, które naprawdę przypadną do gustu osobom. No i tu mamy następny turniej. Następny turniej jest już za 500 gemów. Za 500 gemów też będzie teraz będzie na 100 osób. Godzinę trwało i 2 godziny się tworzył. Do wygrania będzie 100 kart, więc to jest ten turniej, który przeważnie ja tworzyłem i będzie 100 kart do wygrania, więc myślę, że takich turniejów zaczniemy robić coraz więcej. Kolejny turniej, który jest, czyli trzeci z czterech, jest za 2000 gemów, do wygrania 400 kart na 200 osób i tak samo czas trwania jedną. Nie wiem, czy te czasy będzie można zmieniać. To się wszystko okaże, jak dostaniemy tego nowego update'a w ręce. I tutaj kolejny, najdroższy turniej za 10 tysięcy gemów, do wygrania 2000 kart na 1000 osób. Ja myślę, że te challenge troszeczkę będą lepszą opcją niż te turnieje. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało w praniu, więc będzie, mówię, dopiero wszystko ocenimy, jak dostaniemy to w ręce. A co wy sądzicie o tym nowym update'cie turniejów i tych challenge'y? Piszcie w komentarzu, co wy na ten temat myślicie. Czy podoba wam się to, co właśnie pozmieniali, właśnie te challenge? Myślę, że to dla mnie to jest jak najbardziej na plus. Ja daję im lajka za to i myślę, że dużo osób z tego skorzysta. Turnieje, jak dla mnie się cieszę. Turniej ten za 500 gem, który przeważnie robiłem, było na 30 kart, tak na 30 kart. Teraz będzie na 100, więc zapraszam, turniej co sobotę. Piszcie, lajkujcie. Do usłyszenia w kolejnych filmach.